Cześć, z tej strony Damian z Piątego Okrążenia. Witam Was w kolejnym wideoblogu. Oczywiście, zanim zaczniecie oglądać, to proszę dajcie łapkę w górę, jeżeli podoba Wam się to, co robię. Zasubskrybujcie kanał, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. A więc przechodzimy do tematu wideobloga. Kilka dni temu zdążyłem nagrać materiał o tym, że Emil Sajfutdinow może nie być jedynym zawodnikiem, który ma wątpliwości co do nowych warunków kontraktów, bo na tamten moment wiedzieliśmy tylko o Rosjaninie, który wypowiedział się w Eurosporcie na temat obecnej sytuacji. Jak się okazało, nie trzeba było długo czekać. Kolejni zawodnicy zaczęli mieć wątpliwości i obecnie trwa okienko transferowe, trwają negocjacje, ale co się okazuje, do tych negocjacji nie tylko wkroczyli zawodnicy i kluby, ale na tej linii pojawił się nowy gracz i ten nowy gracz to federacje ze Szwecji czy Danii, które chcą zakazać swoim zawodnikom jazdy w Polsce. Mnie zastanawia jedno, ciekawe jakie konsekwencje wobec swoich zawodników chcieliby wyciągnąć na przykład Szwedzi. Wiemy doskonale, że na przykład Leon Madsen już się dogadał ze swoim klubem w Polsce, czyli Częstochową, ponieważ mieszka właśnie w naszym kraju i nie miał żadnych zobowiązań kontraktowych z duńskim klubem. Tak samo Fredrik Lindgren nie podpisał kontraktu w lidze szwedzkiej i bez problemu dogadał się z Włókniarzem Częstochowa, przedłużając właśnie kontrakt z Lwami. Więc widzimy, że ten temat jest jak najbardziej nie zagraża wszystkim zawodnikom szwedzkim czy duńskim, tylko tym, którzy mają kontrakty. A już widzimy, że napływają informacje, że Kenneth Bjerre rozważa rozwiązanie kontraktu w swojej rodzimej duńskiej lidze, więc kto wie, czy te twarde warunki postawione przez szwedzką czy duńską federację nie wyjdą im jeszcze na gorsze. Oczywiście Polska Ekstraliga także stawia twarde warunki, co w mojej opinii jest jak najbardziej dobrym ruchem. Jednym z takich twardych warunków jest między innymi fakt, że jeżeli jakiś zawodnik przyjedzie do Polski i będzie tutaj jeździł, ale zdecyduje się wrócić do swojego kraju, na, przez co narazi się na kwarantannę i nie będzie mógł wrócić znowu do Polski, żeby jechać w meczach, no to w takim wypadku wszystkie pensje z tego roku będzie musiał zwrócić, natomiast zostanie zawieszony w prawach zawodnika Ekstraligi na najbliższy czas. Oczywiście ktoś powie, że jest to krzywdzące, ale mamy takie czasy, a nie inne i jest dużo innych obostrzeń, które wprowadza Ekstraliga na swoich zawodników i oczywiście jest to ich obowiązkiem, aby zadbać o jak najlepszy produkt i hej, nic, niko, nikt do niczego nikogo nie zmusza. Jeżeli jakiś zawodnik nie chce iść w Ekstralidze, to nie musi, ale uwierzcie mi, nigdzie nie dostanie tyle kasy, co właśnie w Polsce, nawet po tych obniżkach, więc to będzie jego decyzja. Jak widzimy, kolejni zawodnicy będą się łamać i będą chcieli przyjeżdżać do Polski. Kolejna kwestia. Nicki Pedersen w wypowiedziach powiedział, że tutaj nie chodzi tylko o kwestie finansowe, tutaj chodzi również o szacunek do jego osoby, ale tak się zastanówmy, czy to naprawdę chodzi o szacunek do jego osoby? W jaki sposób tutaj nie szanujemy Nickiego Pedersena, każąc mu zostawać parę miesięcy w danym kraju, nawet abstrahując od kwarantanny.
W świecie sportu nie jest to jakaś nadzwyczajna sytuacja. Oczywiście w żużlu jest wyjątkowo, ale w świecie sportu nie jest to nadzwyczajna sytuacja, że jakiś zawodnik podpisuje kontrakt z daną drużyną i mieszka w tym kraju przez wiele miesięcy. Więc nie widzę tutaj przeszkód, żeby Nicki Pedersen ze swoją rodziną przeprowadził się do Grudziądza czy do innego miasta w Polsce, jeżeli będzie chciał, bo w taki sposób także mógłby to rozwiązać i mieszkać tutaj. No wiemy, że w piłce nożnej, koszykówce, hokeju, no tak naprawdę w większości dyscyplin sportów drużynowych jest to normalne, że zawodnik przyjeżdżający z innego kraju do danego klubu mieszka w danym miejscu i trenuje tu codziennie. Więc nie jest to jakaś sytuacja, w której e, Ekstraliga nie szanuje zawodników. E, po prostu jest to e, taki wymóg obecnej sytuacji związanej z koronawirusem i tak jak Ekstraliga mówi, e, nie jest powiedziane, jeżeli te wszystkie obostrzenia związane z granicami zostaną zniesione, to oczywiście nie będzie obowiązku przebywania zawodników na terenie Polski. Jednak w tym momencie e, ten, kto ma kasę, ten może powiedzmy zarządzać tym, jak ma wyglądać dany format ligi, jak mają zawodnicy się zachowywać i takie są warunki Ekstraligi. Jeżeli ktoś ich nie przyjmuje, oczywiście ma do tego pełne prawo, ale tak samo według mnie nie ma pełnego prawa do tego, aby narzekać, że jest tak, a nie inaczej. Tak więc następne dni pokażą, którzy zawodnicy nie zdecydują się na podpisanie kontraktów w Ekstralidze. Na przykład właśnie tutaj Nicki Pedersen już powiedział, że na pewno tego nie zrobi i tutaj nie chodzi tylko o kwestie finansowe, ale właśnie o obowiązek przebywania w Polsce przez co najmniej kilka tygodni do czasu, kiedy granice i obowiązkowa kwarantanna zostaną zniesione. Jest to jego prawo, jak najbardziej, jednak jestem ciekawy, w jaki sposób teraz kluby będą patrzeć na Duńczyka, kiedy po raz kolejny będą chciały z nim podpisywać kontrakt. A więc Szwedzi i Duńczycy chcą zrobić swoją ligę. Dbają o swój interes, tak samo jak w Polsce Ekstraliga dba o swój interes. Tylko wygra oczywiście tutaj silniejszy, a tym silniejszym jest tutaj Ekstraliga, więc naturalnie zdecydowana większość zawodników zgodzi się na te warunki i zgodzi się na przebywanie w Polsce przez wiele tygodni. Myślę, że będą właśnie pojedyncze przypadki, gdzie zostaną zawodnicy w Danii czy w Szwecji, ale jednak przypomnijmy, że nadal to w Ekstralidze będą mieli więcej pieniędzy i tutaj będą mieli pracę za to, co kochają, czyli jazdę na żużlu. Zobaczymy, kto podąży jaką drogą, kto zdecyduje się pozostać w kraju i nie podpisywać nowej umowy w Polsce. Tutaj warto też przytoczyć kolejne obostrzenia, które wprowadziła Ekstraliga, że jeżeli jakiś zawodnik nie zgodzi się na wprowadzenie obniżki swojej stawki za punkt oraz obniżki stawki za podpis, to nie może występować w negocjacjach z innymi drużynami w trakcie trwania swojego kontraktu.
Ekstraliga już jest przygotowana na to, że niekoniecznie wszystkie drużyny będą w pełnych składach, tak jak zapowiadano to przed sezonem, i w specjalnym regulaminie przygotowała coś, można powiedzieć, nowego jak na polską Ekstraligę, czyli będzie pozwalać nawet do występu dwóch gości w ekipach drużyn. Co to znaczy? To znaczy, że drużyna z Ekstraligi będzie mogła sobie dobrać do jednego meczu dwóch zawodników z niższej, pierwszej albo drugiej ligi na zasadzie instytucji gościa. Jest to funkcja stosowana w lidze angielskiej już od dłuższego czasu i powiem szczerze, mi się nie podoba, z czego z tego względu mi się to nie podoba, ponieważ często bywa tak, że jeden zawodnik potrafi jechać dla jednej ekipy, żeby za tydzień powiedzmy punktować dla drugiej ekipy, który, i powiedzmy jest tutaj pewien konflikt interesów, powiedzmy, bo obie drużyny walczą o utrzymanie i jest to takie trochę dziwne, co nam może być trudne do zrozumienia i oczywiście w obecnej sytuacji może być to dobre rozwiązanie, żeby drużyny były w stanie zapewnić widowisko na pewnym poziomie i żeby były w stanie zapewnić sobie pełny skład. Jednak mam nadzieję, że jest to tylko rozwiązanie krótkoterminowe na okres właśnie koronawirusa, a od przyszłego sezonu instytucji gościa w Ekstralidze nie będzie. Także podsumowując, pojawiły się dwa problemy w ciągu ostatnich kilku dni. Po pierwsze, zawodnicy niektórzy narzekają, że będą musieli być izolowani, będą przytrzymywani niczym niewolnicy w Polsce, chcąc siedzieć w Ekstralidze, ale powtórzę, nie jest to jakaś sytuacja wyjątkowa w świecie sportu, to jest normalne, że jeżeli piłkarz podpisuje kontrakt, koszykarz, hokeista czy piłkarz ręczny, siatkarz, jakikolwiek zawodnik sportu drużynowego podpisuje kontrakt w danym mieście, grając w danym kraju, to przebywa tam parę miesięcy. Przeprowadza się często także z rodziną, więc to nie jest nic nowego. I z pewnością tutaj kluby też nie zostawią zawodników na lodzie. Już czytałem, że niektóre załatwiają mieszkania swoim zawodnikom. Natomiast jeżeli chodzi o wieszanie psów na niektórych zawodników i wyzywanie ich, a wypieprzaj do siebie, takie komentarze można wyczytać a propos Emila Sajfutdinowa czy Nickiego Pedersena, wypieprzaj, nie chcemy cię w Ekstralidze. E, oczywiście tutaj ponoszą nas emocje, bo byśmy chcieli, żeby było wszystko jak najlepiej, jednak nie ma co wyzywać zawodników. Każdy ma swoją wolną wolę, każdy może podjąć decyzję, jaką chce i to jego sprawa, czy nie będzie chciał zarabiać takich pieniędzy w Ekstralidze, czy zostać właśnie w lidze duńskiej, gdzie zarobki będzie miał jeszcze pięć razy niższe niż obniżona stawka w Polsce. Więc to będą kwestie indywidualne i myślę, że nie można się na nikogo obrażać. Trudno, takie nastały czasy. Poznaliśmy też niektórych zawodników, którzy są skłonni pojechać za mniejszą stawkę, a też zobaczymy zawodników, którzy bardziej patrzą na pieniądze, chociaż z pewnością sprawia to wiele trudności. I tak jak ostatnio mówiłem, że Emil Sajfutdinow wyliczył, że być może w tym sezonie wyjdzie na zero, Tak też w przeglądzie sportowym czytałem wypowiedzi Jakuba Jamruga, który powiedział, że na ten sezon już wie, że będzie musiał wziąć kredyt. No nie jest to sytuacja, powiedzmy sobie szczerze, dosyć normalna, ale no też żużel jest wyjątkową dyscypliną, jak już nieraz wspominałem, i tylko jedynie możemy się zastanawiać, dlaczego zawodnicy nie dysponowali swoimi zarobkami z roku na rok rozsądniej, tak aby nie potrzebować brać kredytu, tylko powiedzmy ze swojej skarbonki i potem odłożyć znowu zarobione pieniądze. Także mam nadzieję, że niedługo jak największa liczba zawodników zgodzi się na nowe warunki. Motor Lublin jest pierwszą drużyną w Ekstralidze, która dogadała się ze wszystkimi swoimi zawodnikami a propos obniżek stawek i skompletowała skład taki sam, jaki zaplanowała w zimę. Dotychczas jest jedyną ekipą, ale wiemy, że już blisko tego jest także Włókniarz Częstochowa, e, któremu do pełni szczęścia brakuje jeszcze zgód Jakuba Miśkowiaka i Rune Holty, a myślę, że niedługo będziemy poznawali także kolejne ekipy, które dojdą do porozumienia ze swoimi zawodnikami i mam nadzieję, że w jak najbardziej kompletnych składach pojedziemy w Ekstralidze i naprawdę mm, brakujących zawodników będzie można policzyć na palcach jednej ręki. Jedno, co mnie martwi i na, coś czuję, że na ten temat jeszcze będziemy musieli wrócić i podyskutować na wideoblogu, to kwestia pierwszej i drugiej ligi, bo tam również będą zawodnicy musieli zgodzić się na obniżki pensji, stawki za punkt, stawki za e, podpis. Jeżeli już tutaj w Ekstralidze niektórzy zawodnicy się zastanawiają, czy to poświęcenie jest warte świeczki, no to w pierwszej i drugiej lidze, gdzie te obniżki sprawią, że stawki będą jeszcze mniejsze, co powiedzą w takiej sytuacji niektórzy obcokrajowcy? Pozostaje nam czekać. W tym momencie nie widzieliśmy żadnej wypowiedzi niektórych żużlowców, którzy jeżdżą w pierwszej czy drugiej lidze, ale coś czuję, że w następnych tygodniach takowe się pojawią i będziemy mieli kolejną, że tak powiem, dramę w żużlu, bo tych nie brakuje. Także dzięki za słuchanie, dawajcie w komentarzach oczywiście znać, co wy myślicie na temat tej sytuacji. Chętnie poczytam, chętnie odpowiem, czy nawet odniosę się do tym w kolejnym odcinku wideobloga, a tymczasem pozdrawiam, na razie, cześć!